A mieliście może coś takiego po odrzuceniu wszystkiego, wejścia na drogę trzeźwości, nagle nie macie przyjaciół, nie ma nikogo. Ja tak miałem. Patrzę, ten nie odbiera telefonu, ten się nie odzywa, ten się nie odzywa. Boże, może są złośliwi, może coś, człowiek cały zagubiony jest. A to nie jest kara, to jest szczęście od Boga. To jest tak, jak jesteś w traumatycznym związku, prawda? To jak się straci taką kobietę czy takiego faceta, to jest dzięki Panu Bogu naszemu. Nic się nie przejmujcie. To jest taki efekt, ponieważ ci ludzie z reguły są bardzo złośliwi, mściwi i przede wszystkim zazdrośni. Właśnie o tą trzeźwość. Daję wam słowo, możecie się ze mnie śmiać, ale jak ktoś jest w melanżu, a widzi, że ktoś próbuje wyjść z tego i być trzeźwy, to jest złośliwy, zaborczy. Nie chce tego podświadomie. Pamiętajcie o tym. Jak doznaliście takiego uczucia, a jesteście w tej trzeźwości lub zaczęliście moje patenty, słuchajcie, poszukajcie w YouTubie Zamieniam nałogi na pasję, film na moim kanale. Zamieniam nałogi na pasję. Tam jest cały opis akcji. Dołączajcie do naszej akcji, a ja wraz z polskimi artystami wybierzemy najlepszych ludzi i zaprosimy was do projektu. Zapraszam serdecznie, rock and roll.
Uwaga.
Uwaga, słuchajcie ludzie.
Uwaga.
Lanberry, czy Rockman po przejściach i teraz jak jest bardzo grzeczny, ma szansę z tobą zasiąść w fotelach jury?
A jakiego jury?
A wymyślimy sobie coś na przykład, tak?
Wymyślimy, tak? Rockowo-popowego?
Rockowo-popowego, tak.
Dobrze.
Żeby trochę natchnąć młodzież tym, wiesz, artyzmem troszeczkę, tak?
Tak jest.
Pozdrawiamy was serdecznie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Oglądajcie nas wszędzie, rock and roll.
Tak jest.
<laughs> Nic się nie martwcie. Stary przyjaciel, dobry przyjaciel, to jest twoje serducho i twoje serce, twoje życie. Pamiętaj.